Tak jak w opisie samochodu. Astra H, 2005 rocznik. Silnik to jest 1.6 XEP, 105 koni. Auto jest w sumie dobrze utrzymane. Dwa komplety kół. Aktualnie teraz jest założona zima. Bieżnika jest sporo. Przednie opony minimum dwa sezony. Tylnie z jeden na pewno. W sumie na dwa też by dało radę. Z przodu jest więcej bieżnika, z tyłu jest mniej. Dołożona jest lotka od OPC Line. Są sprężyny obniżające Eibacha. Prokit plus dystanse 20 mm. Hamulce są świeże. I z tyłu, i z przodu są nowe tarcze. I klocki. Zajrzymy pod maskę. O Jezus Maria. Okay. Założone są spryskiwaczki mgiełkowe od Opla Insignii. Tak, silnik nie bierze oleju. Nie ma wycieków. Jest ogólnie suchy. Akumulator był kupiony w 2019 roku w lato. Rozrząd za jakieś 50 tysięcy do wymiany. Tak, nowe sondy są Lambda, bo stare już były uszkodzone i pokazywały cuda. Jest nowy kolektor wydechowy z katalizatorem, bo stary, oryginalny był żeliwny i one mają taką przypadłość, że pękają między trzecim a czwartym cylindrem. Nowa cewka zapłonowa. Jest nowy zawór EGR, Beru, nie Beru, nie pamiętam marki, ale jest oryginalny, nie jest to żaden zamiennik, tak samo jak cewka. Są nowe świece, olej jest zalewany 5W30 General Motors od początku, jak mam ten samochód, także nic się z tym nie dzieje. Kompletny nowy wydech jest cały, bo oplowskie wydechy lubią gnić. Lampy są to Hella H7, one są niespotykane ogólnie w Polsce, one są fabrycznie nowe. Są na żarówkach H7, to jest bihalogen. Tak samo jak ksenon, ale na halogenie. Że te światła robią za światło mijania i długie, no i tutaj wiadomo też długie z tyłu. Z tyłu są oryginalnie, znaczy fabrycznie nowe lampy. Stara była pęknięta jedna, a w drugiej odchodził gdzieś tu klar, także wymieniłem lampy. One są fabrycznie nowe, zakupione w zeszłym roku w lato. Na tą chwilę auto nie wymaga żadnych napraw. Auto jest użytkowane na bieżąco. Klimatyzacja jest w pełni sprawna. Jest nabita, była nabijana i odgrzybiana w tym roku chyba w lipcu. Przegląd jest do grudnia. Tak, przegląd jest do grudnia, ubezpieczenie jest bodajże chyba do czerwca przyszłego roku.
Także jeśli ktoś jest zainteresowany, zapraszam. Informacje kontaktowe są w ogłoszeniu. No i proszę dzwonić, pisać. Możemy się umawiać na oglądanie samochodu. Dziękuję. Wnętrze auta też jest schludnie utrzymane. Wszystko jest czyste. Nic nie jest zniszczone z rzeczy dołożonych jest. O właśnie, szyby są przyciemniane tylnie. Przednie też było, ale jedna kontrola policyjna i trzeba było zdjąć. Kierownica oryginalnie była multifunkcyjna, plastikowa. Została wymieniona na multifunkcyjną skórzaną. W świetnym stanie. Także nie ma się do czego przyczepić. Oryginalnie było radio Opera CD30 z wyświetlaczem BID. Zostało to wymienione na Operę 40 wraz z wyświetlaczem GID. Tak, także żadnych błędów nie ma. Siedzenia są czyste, nieporwane. Tak samo kanapa z tyłu. Dywaniki gumowe. W bagażniku zostało dołożone gniazdo zapalniczki. Kopcić nie kopci. A z dodatkowych rzeczy jest włączony tak zwany tryb skandynawski, czyli po odpaleniu samochodu, czy włączymy światła, czy nie, i tak przednie światła mijania tylko i wyłącznie się świecą, bez postojówek. Tak samo nie świecą się światła z tyłu, także nie ma co się bać o to, że się zapomni włączyć świateł. Jest to w sumie standardowe w Oplach, tylko nie zawsze jest włączone. Trzeba sobie to czasami doprogramować.